Dlaczego tak się dzieje, ale kiedy jeszcze pracowałam w moich poprzednich pracach i mówiłam, że jadę do pracy, to nikt się o nic nie czepiał. Ale w momencie, kiedy zaczęłam się zajmować fotografią i zaczęłam zamiast mówić, że jadę do pracy, zaczęłam mówić, że jadę na sesję, że jadę na ślub, że jadę na urodziny, na chrzciny, no to na początku jeszcze takie gadanie typu a ty się bawisz, ty się bawisz, mnie trochę bawiło. Teraz już mnie nie bawi, bo moi najbliżsi przestali, nie wiem dlaczego, przestali po prostu rejestrować, że ja nie jadę się bawić. Ja jadę do pracy, wykonać swoją usługę. Ja tam pracuję, ja tam nie jadę się bawić. To, że w tym momencie dana ekipa się tam elegancko bawi, bo nie wiem, jest wesele, no to okej, ale ja tam cały czas pracuję. To nie jest tak, że ja tam jadę i ja tam tańczę. Więc musiałam się nauczyć tego, żeby znowu zacząć mówić, że jadę do pracy, a nie, że jadę na sesję, czy jadę na ślub, czy jadę na chrzciny, bo od razu w głowie tej drugiej osoby jest taki obraz, że ja się jadę bawić. A ja się nie jadę bawić. Ja jadę do pracy. Więc na nowo muszę wszystkim mówić, że jadę do pracy. Macie też tak? Czy wasi najbliżsi też mają taki odpał, że nie uważają tego za pracę, tylko że wy się jedziecie bawić? Dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa.